Spójrzcie na naszego Rudeczka, jaki jest szczęśliwy, zadowolony. Teraz ma ciepły domek, ma ludzi, którzy go kochają, ma zwierzęta, które go kochają, pieski, kotki. Wygląda na zadowolonego i szczęśliwego. Mimo swojego wieku i swoich ubolewań jest zadowolony. Prawda, Rudeczku? Ale nie zawsze tak było. Prawie 10 lat temu znalazłyśmy Rudzia w garażu. Był mocno pogryziony, albo podrapany, albo pobity, sama nie wiem. Bardzo głodny, przemarznięty. I akurat wtedy zbliżały się święta i mimo tego, że miałyśmy w domu już kotka, a nawet dwa kotki, to przygarnęłyśmy Rudeczka, no bo jak można spędzać spokojnie święta, myśląc, że gdzieś tam pod tobą w garażu albo w piwnicy jest kot, który potrzebuje pomocy. I tak właśnie to się zaczęło. Rudzio dzisiaj jest naprawdę w dobrych rękach. Nic mu nie brakuje. No, na spacery musi wychodzić w plecaku, bo troszeczkę się boi, ale to zrozumiałe w jego wieku. Zresztą każdy z nas ma jakieś dziwactwa. Od kilku dni zaczęły przychodzić do nas bezdomne koty. Tak myślałyśmy na początku, że to są kotki bezdomne. A potem okazało się, że te koty należą do naszego sąsiada. Trzy kotki, jedna kotka, staruszka i dwa koty, myślę, że w wieku około może 2 lat. W każdym bądź razie młode. Kotki są w kiepskim stanie. Są niedożywione, wychodzi im futerko, są zmarznięte. Przychodzą do nas na dach i płaczą. Proszą o jedzenie. A my nie potrafimy odmówić. I czasami mamy o to do siebie pretensje, że mogłybyśmy odmówić, mogłybyśmy zignorować. Ale czy można by było spać w nocy? Chyba raczej nie. Okazało się, że nasz sąsiad karmi te koty po prostu co któryś dzień. On nie mieszka tutaj na miejscu, ma tutaj tylko małe gospodarstwo, mały sad oliwkowy, kury i chyba kaczki. I po prostu jak jest, to nakarmi, a jak go nie ma, to nie nakarmi. Czasami przyjeżdża za niego jeszcze ktoś inny, ktoś, kto mu pomaga, ale ta osoba najczęściej o tych kotach nie pamięta.
Idzie zima i nawet to, że jesteśmy na południu Włoch, wcale nie sprawia, że jest ciepło. Temperatury w nocy spadają do 0 stopnia i te koty po prostu marzną. A ponieważ są częściowo udomowione, no to nie mają instynktu ani umiejętności już chyba nawet łowienia. No i co? I mamy 3 kotki. Przygotowałyśmy im w garażu miejsce do spania, tak żeby mogły przezimować w suchym, w miarę ciepłym miejscu. I będziemy pomagać. Będąc dzisiaj w sklepie, widziałyśmy znowu 2 kotki, bezdomne, maleńkie, które siedzą pod supermarketem i czekają, aż ludzie je nakarmią. Czasami ktoś wyjdzie ze sklepu z saszetką, czasami ktoś da jakieś chrupki, kto inny znowu może jakąś wędlinę. I tak te kotki po prostu sobie siedzą i czekają. Ale co z nimi, kiedy przychodzi noc? Kiedy jest bardzo zimno, a sklep jest zamknięty? Kochani, idą święta Bożego Narodzenia. Najpiękniejsze święta w roku. Proszę was wszystkich, a wiem, że ludzie, którzy mnie słuchają, to ludzie o wielkich sercach. Ludzie, którym nie jest obojętny los ani kota, ani psa. Proszę was, jeżeli możecie, nakarmcie chociaż jedno bezdomne zwierzę. Albo pieska, albo kotka. To naprawdę bardzo, bardzo im pomoże. Całuję was wszystkich bardzo mocno, całuję wasze zwierzaki i do usłyszenia. Spójrzcie na Rudzia, jaki kochany. Pa, pa!